Hello ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, a ko-, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Plants versus. Zombies, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Więc tak, dzisiaj gramy w Plants versus. Zombies. Jak mogliście usłyszeć na ostatnim odcinku, to, y, zepsułem grę. Tak, zepsułem Minecraft Legends, a więc, y, spróbuję nie zepsuć tym razem Plants versus. Zombies. Dobra, gramy oczywiście z zombiakami. Chyba że zobaczymy, że oni mają lepsze strze-, Nie, tylko nie to. Zombos organizuje piętnaście kukurydzów. No dobra, możemy to wziąć. Nie. Zdobądź ra-, nie. No to rośliny. Pokonaj piętnaście gwiazd sport. Spoko. Zdobądź nie, nie. Nie. Y, dobra. Możemy to zrobić. To najpierw musimy zrobić... Nie pamiętam, jak to się grało, sorry. Ale... O, dobra. To tak, pokonaj... O nie, dobra, możemy to zrobić piratem i zrobimy przy okazji dwa zadania naraz. Nie lubię grać piratem, ale się poświęcę już. No serio, pirat jest taki słaby. To jest mój najmocniejszy pirat, którego mam na pierwszym poziomie. I robimy to. Robimy to od razu. Nie. I dawać mi tą papugę. I czemu? Co się dzieje? Dobra. Chodź tu. Nie. Nie mogą mnie dotknąć. Dobra. Jest. Aha, nikogo nawet nie dotknąłem. Więc jest słabo. Ja nie lubię grać, y, piratem, ale dobra. Postawmy jednego healera na razie. Dobra. Mój ulubiony to jest albo ten bohater, albo właśnie, y, lekarz. Ten ognisty. Gdzie jest skrzynia wsparcia? Dobra. Dawać mi pomocnika, proszę, nie chcę kasy. I jest typo jakiś. Nie wiem kto, ale jest. Dobra, kto tam jest? Nie, kolejny. Dostałem kolejnego pirata, tylko nie to. Medyk by był spoko. Bo medyk każdy, każdego leczy, na serio.
Dobra. No z-, zbieramy. Aha, dobra, tym nie mogę zbierać kasy. Dobra, akurat mi się to naładuje. I gdzie są słoneczniki jakieś? Tu idą. Dobra. Spoko. Dobra, leżą. Ła, ej, to będzie ciężka fala. Szczególnie gdy gram piratem. O, piratem nigdy tej flagi nie robiłem, na serio. Dobra, idę po kasę. To ta jeszcze jest kasa. No. O, dobra. Kolejny pomocnik. I, o nie, tylko nie inżynier. Dawno nie grałem w tą grę, ale niby dawno grałem w tą grę, ale znaczy pamiętam nazwy jeszcze, nie? Pamiętam jeszcze nazwy. I trochę mam jeszcze skille. W sumie tym piratem to się jedynie spami, ale kto by tam zwracał uwagę? Chyba nikt, nie? Nienawidzę inżyniera, na serio, on jest mega słaby. Pirata też nienawidzę, bo on mega wolno strzela. Znaczy, no ten jest mega spamerski, ale reszta to jest słaba. Nie. Dobra, lecimy z koksem. Dobra, czekamy na kolejnych. A to się w ogóle zalicza? Dwie dopiero, super. Super, a mamy dziesięć. Nie, tu jest... Ej, w sumie... Aha, jednego tylko, super. Nie, tylko nie fasola. Nie, mojego healera zniszczyli. Nie! Pirata mi za-, zabili. Nie. Dobra. Szybko. Bierz to. Jest. Kolejny inżynier. Nie, tylko nie to. Nie, tylko nie kolejny inżynier. Ja umieram.
Ja umieram, na serio. Ała. Ała. Chodź tu. Ała, no. Ciekawe, czy do bossów przyjdziemy jeszcze. Jak ja już umieram. O. Dobra, leży. Leży łatwiutko. Pamiętam, że coraz dłuższe fale są. Więc to jest problem. Dobra, leży. Leży. A masz. Ha, leży też. Kolejny. Dobra, teraz ty jeszcze na spoko. O, i ty. No akurat tego nie pamiętam nazwy, nie? No wybuchnij. Nie, kaktusy, tylko nie to. Ja nienawidzę kaktusów, ale no spoko. Jak dostanę strzała. No nie, i dostałem. Nie, kaktusy są snajperami. Dobra, leży. I ten jeszcze, dobra, jest. Ale pięknie, tylko każdy mi zginął. Ej, a ty co tam mi robisz? Nie, no kolejny inżynier. Czy oni mnie... Ja umieram. Ja umieram. No lecz mnie. No ja nawet do kasy nie idę, bo nie mam życia. Dobra. Jest. Jeszcze ktoś. Czy jeszcze nastę- następna fala w ogóle? Super. Dobra. Jest. Jeszcze ty? No spoko. I wy jeszcze tutaj, a. Dobra, jest. Serio każdy mi zginął. Nie no, spoko. Muszę powiedzieć. Dobra, tutaj jeszcze jedna roślinka sobie siedzi. O, dobra. Słabo, że tym nie mogę zbierać kasy. O, dobra, no to ja mogę tym siedzieć cały czas tu na górze, bo pożeracze.
Aha, super. Nie dotknąłem ani jednego pożeracza. Ej, nie wiem, czy to mi nie zabijało tej papugi, jak mnie ktoś dotknął, nie? No, było tak. Chodźcie, wybuchnę sobie z wami. E, dobra, wygrana. Nie, zniszczyli znowu mojego healera. Nie no. Dobra, potrzebuję min-, mini spar-, wsparcie. I co, co tam jest? No kolejny inżynier? Ci inżynierowie mnie prześladują. Na serio, oni mnie prześladują. Co jest? Czemu są sami inżynierowie? Co ty robisz? Trzy, trzysta sześćdziesiąt no scope? Nie wiem, tak się kręcił, wiercił. Nie wiem, o co mu chodziło. Może. No i co, nawet z bazy nie zdążyliście wyjść. Ej, pirat jednak jest spoko. Ale tylko na pożeraczy. A nikt nigdy nie gra pożeraczem. Więc no. A nie, jak jest multiplayer battles, to każdy gra pożeraczem. Co gwiazdki te tęczowe. A jak jest się zombiakami, to każdy gra tym, impem. Albo piratem właśnie. O nie, tylko nie róże. Nie, ja nienawidzę róż. Dobra, lecimy. Uuu, jeszcze sześć, serio, aż tyle? Dawać mi kasę. Leczcie mnie. Dobra. Jak mi zniszczysz tą... tego bota. Nie, no znowu mi heala zniszczyli. Super. Po prostu. O, skrzynia. O nie, tylko nie tu w dziurze. Nie, tylko nie to. Ja nawet nie mogę w to trafić. Super. Chodźcie tu. No róże, chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra, i kto to? Jest, wreszcie ktoś inny. Nie, ja miałem też pokonać... Aha, kukurydzów. Super. Ja myślałem, że kaktusy. Dobra, nieważne. Nie, oni przyjmują nam flagę. Nie. Wchodzić na punkt. Dobra, jest. Dobra. Ła. Nie no, ja umieram na serio. Ja nie żartuję, ja umieram. Ale najgorsze jest, są fale z bossami, na serio. Tego się przeżyć nie da. Dobra, kolejny raz papuga. Może tym... No co? No i nie będę miał papugi. I pewnie teraz kukurydze będą. A ja już umieram. Dobra, dawać. I tutaj jeszcze. Jest. I teraz proszę kukurydzę dajcie. Tak, kukurydzę! Wreszcie. O nie. Teraz jest ulepszony ten atak z nieba. Zapomniałem. Kukurydziany jest atak. O, właśnie pokonałem mojego ulubionego kukurydza. Czy ja wolę kukurydzy, nie? Kukurydze są mega dobre. Znaczy no dobre w prawdziwym życiu i w plansach, nie? Więc no. <laughs> Dawać mi to. To tu nic nie zadaje. Dawaj. Healer. Nie no, kolejny inżynier. Jak? Dawaj. Niszcz ich. Dobra. Jest. Kolejny. Ile ich jeszcze? Nie. Nie. Ja muszę pokonać kukurydzów. Tylko ja. Dawać mi jeszcze. Ile mi ich zostało? Czterech. Dobra, spoko. Chyba ten też się liczy jako kukuryc jeden. No dobra. Jest dwóch. Dobra. I jeszcze jeden. Dobra, jest. Zadanie wykonane. Trzy gwiazdki. Jest dobrze, jest super nawet, ale tutaj musimy jeszcze pokonać sześciu. A to bohaterów? Nie, co ja mam z... No, dawać. Co ja mam zrobić? Pokonaj dziesięć roślin? Nie, to nie wiadomo czy... Dobra, spoko. Nie!
Nie, oni we mnie celują. Dobra, zdążyłem. Chyba. Nie, nie zdążyłem. O co? Nie, dobra, to zadanie trzeba jakoś inaczej zrobić, ale to na własnych gierkach tutaj się nie zrobi. Na pewno. Dobra, możemy im dać już przejąć tą flagę, tak szczerze. Bo i tak już chyba zadań tu żadnych nie zrobię. Tak? Z sześć pięć zombie? No nie zrobię, dobra. To ja już nim nie stoję na drodze. Po to. Więc no mogę sobie przejąć. Znaczy no, że ja tam nie będę stał, ale będę bronił. Nie? Tak możemy ująć to. Ja nie umiem grać na serio piratem. Jak umiecie, to napiszcie, bo za dużo osób to ja piratem nie widziałem. Jakby ja w sumie chyba nie widziałem pięć piratów w całej mojej karierze tej gry. W sumie ja tu mega długo gram, więc no. Ja gram prawie, wie, no prawie. Gram od początku. Znaczy no z parę lat. Nie wiem. Dobra, nieważne no. Ja w to mega dużo już gram. Nie wiem kiedy, od kiedy, ale co tam. Gram w to mega dużo. Na pewno. Nie no, w sumie dużo osób grało kiedyś piratem, bo pirat był taki dobry. Ale ten zwykły. Teraz, gdy doszły mu jakieś super papugi, yy, działa, to nikt tym nie gra, bo no po prostu jest słabe. Jakby to za długo jest ten czas. No i dobrze. Patrzcie, teraz mogę zespawnować sobie papugę. Tylko żeby oni mnie nie pokonali. Nie, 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 nie. No nie. Dobra, nie chce mi się tym grać. Ja się idę zamienić. No ile on ma życia? Ja się idę zamienić w roślinę, nie? Jakby tak będzie najprościej. Dobra, mój ulubiony groszek. E, dobra, jakie są zadania? Pokonaj piętnaście gwiazd sportu i pokon... Dobra, czyli muszę grać różą i znowu flagę, ale flagi nie chce mi się robić. Nie chce mi się flagi robić. Ale nie no, to jest najlepsza róża, bo ona jest trująca. Moja najlepsza róża ma szósty poziom, więc no. Dobra, spowolnienie to się liczy? Czy się nie liczy? Dobra, to się liczy. Dobra, ale ja tak szczerze trochę nie rozumiem tej mocy. O co w niej chodziło? Co y, oni mieli na myśli? Nie. Ej, zespawnujmy sobie bossów. Jakby ja chciałbym powalczyć z bossami. Będzie przynajmniej więcej zombie. No chodźcie.
Chyba że nie wyjdzie ani jeden boss. Też jest taka opcja. No i chyba nie wyjdzie. Nie no, serio nie wyszedł żaden boss i chciałbym się z nimi pobić. Ale to może w następ-, następnym razem się z nimi pobijemy. U, będzie jadka. Jadka będzie super, mega mocna. O nie! Ja umieram, nie? O, tak wszyscy w jedno miejsce i jest. Dobra. Nie, ja mam ten granat, no i... No i rip, no i rip. Ale i tak go pokonałem. Yy, dobra, nie, ja, ja chcę do bazy. Dobra, tak będzie szybciej. Okej, a więc tak, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. I co? My widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. I co? Pa, pa ludziska!